Znajdujemy się dzisiaj w Komendzie Miejskiej Policji w Legnicy i mam ogromną przyjemność spotkać się z Elżbietą Olejnik, jedną z pierwszych kobiet pracujących właśnie w legnickiej policji. Dzień dobry, Elu, bardzo dziękuję, że zgodziłaś się na to spotkanie.
Dzień dobry, witam, witam.
Powiedz mi, w którym roku przyjęłaś się? Zacznę z grubej rury. W którym roku przyjęłaś się do policji?
Oj, to już jest, już niektórzy tyle nie żyją. osiemdziesiąty trzeci rok.
osiemdziesiąty trzeci rok. A dlaczego? Skąd w ogóle taki pomysł w tamtych latach, żeby wstąpić?
Ja nie miałam pomysłu, to moja siostra. Ja pracowałam w cywilnym zakładzie, byłam szczęśliwa, zadowolona. Moja siostra się dowiedziała, że kobiety przyjmują do policji, bo kiedyś bardzo rzadko kobiety znaczy przyjmowane były. Zadzwoniła do mnie, jedziemy, już ci umówiłam z komendantem. Ja mówię, że nie, ale dobra, namówiłam je, pojechałam do komendanta. Komendant, tam przeszłam te rozmowy, kazali mi jechać do Wrocławia na badania, ale ja, ja się do tego, ja to szłam na luzie, bo ja myślałam, a przejdę, to przejdę, nie, to nie, to dla siostry, żeby ona się tam odczepiła ode mnie.
Mhm.
Pojechałyśmy do Wrocławia, zrobiłyśmy tam, zrobiłam wszystkie badania, przeszłam też wszystkie testy. Też byłam pewna, że ja tych testów nie przeszłam, ale sobie myślę, nie, tam nie zależało mi zupełnie. I zapomniałam o tym. Wróciłam do pracy, to było jakoś tak na wiosnę. Wróciłam do pracy, wszystko ładnie, pięknie i zapomnę tego dnia, bo to mi do końca życia utknie w pamięci. trzydziesty pierwszy lipiec. Ja byłam, pracowałam w dziale socjalnym, gdzie tak, takiego dużego zakładu, ruch taki od, w tym dniu był. Nagle godzina, nie wiem, czternasta, telefon do mnie. No słucham.
Mhm.
Tam pan się przedstawił z komendy, proszę pani, jutro pani się melduje o ósmej rano w komendzie, wtedy jeszcze komenda miejska policji była na ulicy Armii Czerwonej. W komendzie. Ja mówię, co się, co to? No i tyle się, no nie, do pracy.
I od razu tak z dnia na dzień.
Tak, tak. I ja mówię, matko, to jakaś pomyłka, jakiś kawał ktoś mi robi. A dzwoniłam, znaczy moja szefowa, ja, niemożliwe, moja szefowa do kadr zadzwoniła, do kadrowej. Ja mówię, ale zaraz, ja nic nie podpisywałam, że jakieś tam jakieś, trzeba jakieś dokumenty złożyć, coś. Nie. Okazuje się, że kadry to wszystko już załatwiły i to była tajemnica, że takie wtedy były czasy, że nawet kadrowa nie mogła nikomu powiedzieć, że oni tam opinię o mnie i wszystkie dokumenty złożyli na, na policji.
Mhm.
No i pani kadrowa im powiedziała, pani Elu, proszę przyjść, oddać przepustkę, bo od jutra już panią nie, nie ma pani wstępu do zakładu. No trudno, no to muszę jechać tam, gdzie mi zakazali, na Asnyka. Znaczy Asnyka wtedy była Armii Czerwonej.
Na Armii Czerwonej.
No i pojechałam. I słuchajcie, ja tam pojechałam, poszłam, bo to było blisko. Ja tam szłam taka nabudowana, ja, że ja nie chcę, ja nic nie podpisywałam, ja tu nie będę, ja w życiu. Ja tu weszłam, ja chciałam z komendantem rozmawiać, a to, to, to były inne czasy. Nie, w kim pani jest? Ja mówię, no nie, absolutnie.
Dopiero mi tam, ja taka siedzę zdenerwowana, przyjął mnie wtedy, jeszcze był taki etat zastępca komendanta do spraw politycznych. Bardzo przystojny, miły i bardzo się potem okazało, <laughs> bardzo miły pan. Do niego poszłam. I on pewno siedział przy biurku, tak, pamiętam to jak dziś. Ja usiadłam, usiadłam i tak, proszę pana, to jest jakaś pomyłka. Ja, ja nie, nie wiem, bo nikt mi nie, nie powiadamiał, ja nic nie podpisywałam, ja nic nie wiem, ja tam się, ja, ja się nie zdecydowałam jeszcze, ja nie wiem. I tam swoje jakieś tam, gdzie ja tu nie chcę pracować. A on tak siedział, no, ja skończyłam. No i proszę pani, i wtedy też nie mówiło się, proszę pani towarzyszko, czy ja już nie pamiętam, czy jakoś takie były to sformułowania.
Mhm.
I mówi, gratuluję, to jest zaszczyt, pani, od dzisiaj pani służy w policji i to jest zaszczyt służyć dla ojczyzny. I my podejmujemy decyzję, czy się pani tu nadaje, czy nie. I proszę się y, przygotować, znaczy no, w każdym razie mnie tak zatkało, że to jest taki zaszczyt, że ja dla ojczyzny będę teraz służyć.
No, czyli wzięła pani to, że jest to zaszczyt jednak, tak?
Tak, no tak, no i ja nie wiedziałam, co powiedzieć, on dziękuję, to wszystko.
Wzięła pani to na siebie.
I ja wyszłam, jeszcze głupsza niż weszłam. No i tak się zaczęło.
Czyli to był przypadek, żadne tradycje rodzinne.
I żadny, znaczy tak, no, mój brat y, służył w policji, pracował jako w Szczecinie, mój szwagier, y, który nie, nie, nie żyje, tak.
Mhm. A czyli to nie było takie obce całkowicie zawód dla ciebie?
Nie, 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 moja siostra też była policjantką, która była na, też na emeryturze czy na rencie chorobowej.
Mhm.
Tak, ten, ten, ten zawód nie był mi obcy, ale mimo wszystko ja się nigdy nie, nie szykowałam do tej pracy, ale to przede wszystkim przypadek, bo ja
Czyli, czyli tro, troszkę przypadek, troszkę gdzieś tam tradycja. No dobrze, proces rekrutacji. Wiesz w ogóle, jak teraz wygląda proces rekrutacji?
wiem, wiem, oczywiście wiem, bo mam w rodzinie policjanta, którego namówiłam, nie ma, znaczy nie ma porównania, po prostu wtedy było zupełnie, zupełnie inaczej.
I jest porównanie?
Tak jak ci mówiłam, ja przyszłam tam i od razu byłam policjant, milicjantką wtedy.
Opowiadaj. <laughs> Mhm.
I, i tam, tam były takie czasy, że wszyscy sekretarki, maszynistki, nie wiem, czy teraz wiedzą, to, to są maszynistki. Kiedyś to były takie kobiety, które siedziały na maszynie, pisały, bo kiedyś się nam wszystko pisało na maszynie.
Mhm.
Więc wszyscy byli na etatach milicyjnych. Od razu, jak tylko się, tylko się przyjęli.
No tak, ale samo to przyjęcie,
I, i, i ja już byłam milicjantką wtedy.
a, ale te testy jakieś, no bo mówiłaś, że komisje lekarskie.
Nie, już ci, już ci tłumaczę, nie, to w komisji lekarskiej to, to przeszłam na wiosnę wtedy, kiedy to wszystko było.
Mhm. Czyli nie było żadnych sprawnościowych testów.
Wtedy nie było sprawnościowych na szczęście, chociaż może wtedy była młoda i piękna, to może bym zaliczyła, nie wiem.
Okej.
No w każdym razie później już pracując, służąc, bo tak my zawsze powtarzali, że my służymy, dopiero przez rok czasu mieliśmy takie, jeździliśmy na szkolenia teoretyczne do komendy do, do Wrocławia, Komendy Wojewódzkiej do Wrocławia.
Mhm. Mhm.
Komenda Wojewódzka wtedy się mieściła w Legnicy na, na, na ulicy Jaworzyńskiej. I tam przyjeżdżały właśnie tacy, przyjeżdżali nowo, nowo przyjęci kobiety, mężczyźni, ci na etatach cywilnych, na cywilnych, ci tacy, którzy przed szkoleniem.
Mhm.
Przez rok mieliśmy szkolenie takie teoretyczne z wszystkich po kolei przedmiotów.
Mhm. Takich zagadnień, działów, gdzie mogliście trafić.
Tak, tam prawo, prewencja, no różne.
Mhm. Czyli taka trochę jak teraz szkoła, bo nie było szkoły.
Jak, jak szkoła, ale to było takie, nie, nie było szkoły. I po tym wszystkim po roku na tydzień nas wysłali do, do Słupska na egzaminy.
Mhm.
Mhm.
I tu wam muszę, nie wiem, czy powinnam to opowiadać, ale chciałabym, bo to takie śmieszne znowuż jest, <laughs> opowiadać.
Opowiadaj.
Bo powiem wam tak, teorię to myśmy tu mieli dobrze przygotowane, bo my i tam, bo tam moje koleżanki, koledzy, natomiast nikt z nas nie strzelał. Kiedyś nie było strzelnic, nie było, tak się nie jeździło jak teraz policjanci na strzelnicy i, i tak dalej.
Mhm.
To, że jak jest zbudowana broń, jak ją rozłożyć, złożyć, tor pocisku, to wszystko miałam opanowane.
Mhm. No to teoria, tak.
Ale tak, teoria. Ale przyjechaliśmy, no i pierwszy egzamin ze strzelania. Uu. No dobre, no to zawieźli nas na tą strzelnicę. A wie, ponieważ ja zawsze jestem taka, że ja jak gdzieś wolę, idę zawsze pierwsza, bo ja jestem za nerwowa, żeby stać i czekać. Ja idę pierwsza, co będzie, to będzie. Więc ja oczywiście poszłam pierwsza na to strzelanie. Podeszłam do stanowiska, dostałam broń. No i pan mi kazał, znaczy pan dowódca, strzelić. Wtedy ja pierwszy raz usłyszałam odgłos wystrzału. Wtedy były takie, nie było słuchawek, nie było jakichś tam okularów.
Mhm.
Mówię, nikt z nas wcześniej nie słyszał, nie strzelałyśmy. Nie, my,
A pamiętasz, z czego strzelałaś? P sześćdziesiąt cztery?
P sześćdziesiąt cztery, tak, oczywiście.
Mhm.
I potem takie miałam służbowe P sześćdziesiąt cztery.
Mhm.
I no, strzeliłam. Huk i tak, huk, ja rzuciłam, nie wiem, czy mi wyleciała ta broń, ja ją rzuciłam, złapałam się za uszy, a jeszcze zobaczyłam, że mi się krew leje. Tu, bo oczywiście źle trzymałam, przecięłam sobie.
Mhm. Mhm.
I w szoku. Wszyscy w śmiech. Ten dowódca za głowę się zł-, ten, i mówię absolutnie, absolutnie, no wiadomo, że nie zaliczyłam.
Mhm.
I jeszcze mi powiedział, że jeżeli zaliczę wszystkie testy, wszystkie przedmioty bez poprawki, to on rozważy możliwość, czy mnie przyjmą do policji. <laughs> Znaczy, czy mnie przyjmą, czy, czy zaliczy mi, czy pozwoli mi jeszcze raz strzelać.
Mhm.
No dobrze, a że mi wszystkie przedmioty dobrze poszły, nie, nie miałam żadnej poprawki. No i ja do tego naszego opiekuna mówię, to idź tym, z tym dowódcą porozmawiaj, kiedy ja tam mogę iść postrzelać.
Mhm.
On wraca, mówi, że on jeszcze się nie, jeszcze się nie zgodził. Jeszcze. No, mówię, no trudno, najwyżej przyjadę na poprawkę ze strzelania, no, no, no trudno.
Mhm.
Ale już torby w, w autokarze, my siedzimy w autokarze, żeby już odjeżdżać, drzwi się otwierają, wchodzi ten, ten właśnie dowódca, coś mówi do kierowcy i jedziemy na strzelnicę. Znaczy, jeszcze nie wiedziałam, patrzę, podjeżdżamy na strzelnicę, no on mnie woła. No i mówi teraz tak, daję pani ostatnią szansę, proszę tutaj, a, a dlaczego, czy ja wiem, dlaczego miał rękę skaleczoną? Ja mówię, że nie wiem, <laughs> skąd ja mogę wiedzieć.
Mhm.
No i dopiero mi wytłumaczył wtedy, jak się trzyma pistolet, że tam jest ten, że to, to przecina rękę, że jakie, już wiedziałam, jaki to jest huk, bo już potem ja, po moim strzale inni strzelali, już się, już wiedziałam, o co, co mnie, o, na mniej więcej, już nie, on mi dopiero wytłumaczył, jak się celuje, co i jak, i wtedy ewentualnie już w miarę spokojnie udało mi się bez już następnej rany Te sześć ostrzałów oddać i zaliczył mi egzamin.
Mhm. Oswoiłaś się trochę. Mhm. To rzeczywiście teraz jest zupełnie.
<laughs> Takie, takie teraz zupełnie inaczej jest, zupełnie inaczej.
No dobrze, ale jak się już przyjęłaś, to tak naprawdę ile was kobiet było wtedy w Legnicy? Pamiętasz?
O, wszystkich razem nie, bo to w naszej, w naszej komendzie, ja to policzę, trzy sekretarki na dole, dwie na górze i tyle.
Samych kobiet. Tak mniej więcej chociaż. Mhm. A z policjantek?
To tylko Jadzia Mamoń wtedy jeszcze była.
Czyli, czyli was dwie było?
Jedna. Potem przy, tak.
Mhm. I reszta to...
Znaczy, no, ale te sekretarki, które też były policjantki. Mówię, to wszystko było tak.
No tak, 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 bo kiedyś nie było etatów cywilnych.
Potem nie pamiętam, w którym roku Lila Pypej, taka koleżanka, która doszła, to ja już nie pamiętam, w którym roku ona przyszła.
Mhm.
Natomiast była, aha, i była jeszcze tak, pani, pani, pani Regina też była policjantka taka kobieta.
Mhm. No a gdzie zaczynałaś?
W Komendzie Miejskiej na,
Ale jakim, jakim wydziale?
znaczy no mówię, w tym, jako sekretarka na początku, tak, znaczy ja na, na, maszynistka, bo to te, potem sekretarka, potem awansowałam do kierownik referatu ogólnego, czyli podlegały mi wszystkie sekretariaty, wszystkie sekretarki, już takie miałam awans.
Jako sekretarka na początku. Maszyn. Mhm. Rozumiem.
I tak do, na tym stanowisku wytrwałam do dziewięćdziesiątego roku. Po tej całej, jak zmienili ustawę i już nie było, znaczy całą logistykę ucywilnili, że tak powiem, no to miałyśmy wybór, wszystkie sekretarki, czy my piszemy raporty i przechodzimy na etaty milicyjne, policyjne już wtedy, czy zostajemy na etatach cywilnych.
Mhm. Mhm. Mhm.
No wiadomo, nie wszystkie, ale większość się, między innymi ja, zdecydowałyśmy, że przechodzimy na etaty policyjne, bo to się wiązało, wiadomo, z pensją, znaczy z uposażeniem.
Policyjne. Mhm. No i gdzie?
No i ja trafiłam wtedy, jak już przeszłam do tego, no, byłam tą milicjant, policjantką, to mi zaproponowali Wydział Kryminalny. Co oczywiście dalej, znowuż byłam w szoku, bo w tamtych latach wydział, znaczy Wydział Kryminalny to taka elita policja, milicjantów, policjantów.
Mhm. Mhm.
Tam nigdy nie było żadnych kobiet i nagle ja, baba, że tak, tak mówię, baba do tej, do kryminalnego, mówię, co ja tam będę robić, czy oni w ogóle będą, wiesz.
Mhm.
Ale co, chłopaki się ucieszyli, bo mnie znali.
Podjęłaś rękawice.
Tak, tak, ucieszyli, bo, bo mnie znali.
Elegancko.
No trafiłam tam, jeszcze, mogę jeszcze jedną anegdotę opowiedzieć?
Jasne.
<laughs> Bo w tych, wiesz, te moje, ja nie będę opowiadała, jak ja tam miałam trudne i łatwe tam jakieś sprawy, tylko te anegdoty, których naprawdę miałam masę pracując.
<laughs>
Trafiłam do sekcji poszukiwań wtedy. Ja się ucieszyłam, że a poszukiwań to będę tam papiery wypełniać, bo tam było nas osiem osób w tej sekcji, a jakoś sobie dam, dam, dam sobie radę.
Mhm.
No ale się okazuje, jest pierwsza akcja, na popołudnie przychodzimy, wiemy, tam, akcja poszukiwane. No ja też przyszłam, ale ja wtedy jeszcze jako, jako sekretarka chodziłam na szpilach, spódniczki eleganckie. Ja tak samo na tą akcję przyszłam. Skąd ja wiedziałam, że, że mnie kierownik wyśle, wyśle gdzieś tam na, na, na zatrzymania. A on nie wiem, czy złośliwie, czy, czy niezłośliwie.
Wskazał ciebie akurat.
Tak, daje mi karty, bo to takie poszukiwane ma, każdy ma swoją kartę ze zdjęciem. Masz tu, masz tu karty, masz tu dwóch mundurowych, siadajcie w autobus. Wtedy już nie było samochodów, autobusem się jeździło.
Mhm.
W autobus i jedźcie na zatrzymania. Ja takie oczy zrobiłam, ale Ja byłam twarda, ja nigdy nie powiedziałam, nie, ja sobie nie poradzę. Ja musiałam im udowadniać, że ja sobie dam radę i dałam.
Mhm.
No i pojechałam.
W tych szpilkach.
W tych szpilkach, w tej spódniczce, to było lato, o czternastej było, się zaczynali, to gdzieś było piętnasta, to były godziny szczytu. I myśmy w centrum miasta mieliśmy taki adres jeden tam, mieszkam.
Mhm.
Weszliśmy do bramy, ja oczywiście zawsze pierwsza, policjanci za mną, mundurowi. Zobaczyłam, patrzę, idzie facet, popatrzyłam na zdjęcie, o, to jest on. I ja do niego coś tam, czy tak się nazywasz? A on popatrzył, mnie odepchnął, policjantów odepchnął, zepchnął, zbiegł ze schodów i uciekł. Ja mówię, gonimy go. No jeden, ja mówię, wybyliśmy z bramy, ja mówię, ty biegnij tu, a my tu. Ja z tym policjantem, ja pierwsza, biegłam, a ten policjant za mną. No bo tam, ale wiadomo, ten poszukiwany uciekł.
Cały czas w tych szpilkach.
Cały czas w tych szpilkach. I ten, oczywiście, na, oglądasz kryminały w telewizji, to wszystkie policjantki biegną na szpilkach i pięknie ganiają. Przecież no, to, to, przecież to jest tak, standard na filmach. No i wiecie co, to dobra, nam się nie udało tego akurat zatrzymać, ale to nie o to chodzi. Za parę dni spotykam koleżankę. Belka, dobrze, że cię widzę, co się stało? Ja mówię, co? Cały autobus patrzył, bo akurat godziny szczytu jechał autobus napchany, pełno ludzi i gonił cię policjant, ty uciekałaś, gonił cię policjant.
Mhm.
Co ty zrobiłaś? <laughs>
Tak to wyglądało, bo ty nie byłaś w mundurze.
Tak? Nie byłam w mundurze, tak to wyglądało. Ja dopiero sobie potem zdałam sprawę, jakie to było, ile to ludzi miało radocha, jak mnie policjant gonił, a ja uciekałam na tych szpilkach.
W dzisiejszych czasach zostałabyś na pewno uwieczniona telefonem komórkowym.
Na pewno tak.
Takie mamy teraz
Wtedy na szczęście nie było takiego, takiego, także takie była moja pierwsza akcja poszukiwana w Wydziale y, Poszukiwań Kryminalnym.
kryminalnym, ale mm, powiedz mi, cały czas, cały, do końca byłaś w Wydziale Kryminalnym?
Nie, nie, znaczy tak, znaczy zawsze, do końca do emerytury, tak, byłam jako funkcjonariusz operacyjny, to znaczy wtedy już w którymś tam roku, bo potem przeszłam z tego poszukiwań na, do Wydziału Życia i Zdrowia, aż do sekcja Życia i Zdrowia i tam jakieś inne sprawy.
trzydzieści lat. No. Mhm. Mhm.
Natomiast w którymś roku, już nie pamiętam, w którym któryś z kolejnych komendantów zrobił reorganizację i nas rozwiązał Wydział Kryminalny.
Mhm.
Nie było wydziału. Nas, część nas poszło do jednego komisariatu, część do drugiego komisariatu.
Ale cały czas kryminalni.
Cały operacyjnie coś tam było, tak.
Operacyjni, tak.
I ja, ja jako operacyjny pracowałam jeszcze chyba trzy czy cztery lata w komisariacie i dopiero później, nie wiem, który to był rok, moja koleżanka, która w międzyczasie też trafiła do kryminalnego jako kobieta, byłyśmy jeszcze we dwie w kryminalnym, ona mi zaproponowała do P G, ona została naczelnikiem P G i zaproponowała mi do P G, żebym przeszła.
Mhm.
I ja przeszłam do P G i potem do przestępstw gospodarczych i potem już do emerytury pracowałam jako funkcjonariusz operacyjny, ale w przestępstwach gospodarczych.
Czyli kryminalni to było w zasadzie to, tak?
To, to.
Nie potrzebowałaś y, zmiany.
Nie, ja lubiłam, tak, tak, ja lubiłam być w ruchu, ja lubiłam, żeby coś się działo.
To było twoje miejsce. Mhm.
Owszem, no, trzeba było siedzieć i robić papiery, wiadomo jak to jest, jak to. Natomiast y, to była ta adrenalina, że się jeździło, że się szukało, że się tam kombinowało coś tam.
To dlaczego poszłaś na emeryturę? Bo to widzę, twoje życie było.
Och, tak, moje życie było, tak.
To dlaczego?
Powiem wam, Długo nie chciałam, długo nie chciałam iść na emeryturę, namawiali mnie, ach, już nieistotne, ale idąc korytarzem usłyszałam, jak młodzi rozmawiali sobie tam, drzwi były uchylone i słyszę, ta stara już by odeszła na emeryturę, by nam uzwolniła tam etat, znaczy ten dodatek, stanowisko, coś tam, coś tam.
Stanowisko jakieś. Mhm.
O, i to mnie zastanowiło. Ja mówię, no faktycznie, ja już wtedy wiedziałam, że jestem jedną z najstarszych, najstarszą policjantką wiekiem i stażem w komendzie. Nawet pan komendant był młodszy ode mnie i stażem i wiekiem, tak dlatego ja już mówię, no chyba to jest ta pora.
Mhm. Jakąś taką presję czułaś może?
To znaczy presję, nie presję, ale już, już stwierdziłam faktycznie, już trzeba tym młodym ustąpić, już moje.
Mhm. Mhm.
No i dobrze, napisałam raport, odeszłam, dobra. Słuchajcie, ja przez, nie wiem, tydzień ja ryczałam w domu. A ja już to powiedziałam wszystkim, że ja nie będę emerytką. Jak to nie? Ja sobie odbiorę życie, ja sobie, ja sobie nie wyobrażałam, co ja będę robić w domu. I pierwszy, pierwszy tak, pierwszy chyba tydzień, czy ile, budziłam się rano, patrzyłam w lustro, ósma, oni mają odprawę, a ja tu leżę w łóżku, ojej. <laughs> Nie mogłam. Aż nie wiem, ile to czasu minęło, ale to jakiś, bo nie wiem, tydzień, czy no może dłużej. Naprawdę przeżywałam to strasznie. Chociaż dzwonili do mnie, bo sprawdzali, czy ja żyję. Mówię, tak, co u ciebie, wpadali do mnie, a ja mimo wszystko no, nie mogłam się z tym pogodzić, że ja jestem taka emerytka już.
Mhm.
I w pewnym momencie będę budzę się rano, taki ulewa na dworze, a ja, o, już ja nie muszę iść do pracy, nie muszę wstawać, ja mogę sobie leżeć. Jednak fajnie być na emeryturę. I w tym momencie to było tak, jakby zamknęła się jakaś szufladka w głowie.
Mhm.
Koniec.
No i kawał życia przepracowałaś.
Kawał życia, ale to coś się dzieje w tej głowie, że jak, jak pękło we mnie to, że ja zrozumiałam, że już jestem mm, wolny człowiek, że już nie muszę nic, a robię to, co chcę.
Mhm. Mhm.
I wtedy, jak chciałam zadzwonić do kolegi za telefon, jak, jak, jaki to był numer? Nie pamiętam, jak on miał na imię. Tak, tak sobie y, wszystko zamknęłam, że nawet wyleciały z głowy y, różne takie wspomnienia, tak jak teraz wspominam.
Mhm. A wiesz, co mnie najbardziej ciekawi? Czy na, właśnie jak mówisz, że zamknęłaś pewien rozdział, to czy pamięta się, nie wiem, jakąś interwencję, która ci, gdzieś ci tkwiła w głowie, jakieś zdarzenie?
No.
No anegdot znasz dużo, a jest coś, co wywarło na tobie takie y, silne, jakieś emocjonalne mm, odczucia, które pamiętasz do tej pory?
Tak, bo ja miałam... No wiesz, no pamiętam tą pierwszą sekcję zwłok, jak byłam i takie, te takie właśnie, i też pamiętam, że jedna z pierwszych moich, bo jak byłam w kryminalnego, mieliśmy te dyżury w grupach, tak teraz chyba też są, że ja gdzieś tam, a wtedy były też inne czasy, że dyżurny, coś, jakiś tam telefon, dyżurny najpierw operacyjnego wysłał i zobacz, co tam się stało.
Mhm. Mhm.
A że to było, był Wisielec, to było blisko komendy, także pieszo, z mundurowym, idźcie tam zobaczyć, co się stało. To był mój pierwszy dyżur samodzielny, bo wiesz, ja Jak już przyszłam do kryminalnego, to ja z chłopakami przychodziłam na dyżury nocne, po południu, żeby zobaczyć, co oni robią, jak się, jak się zachowują, co oni piszą, żeby się nauczyć tego, bo, no bo skąd miałam, skąd ja to miałam wiedzieć? Ja sama się, się starałam się wiedzieć.
Mhm.
To był mój pierwszy taki samodzielny dyżur nocny, jako pracownik operacyjny.
I to ci tak utkwiło, to pamiętasz?
I tak, bo, bo poszłam, mówię, ten wisielec wisiał, wtedy nie było światła, nie było telefonów komórkowych, mundurowi, ja mówię tak, no wisi, to idź do, idź do dyżurnego, powiedz mu, i on mnie to zostawił. Ciemno, bo na schodach, on wisi na strychu. Ja, dobrze, dobrze, ja palaczka i miałam wtedy zapal, nie zapalniczkę, tylko zapałki. Co chwilę sobie przyświecałam, gasło, siedziałam, bo to trzeba było pilnować tego.
Pilnować, tak.
Ja, i, to, i ten pierwszy taki, taki moment, ja z tym wisielcem, nie wiem, zanim się grupa zebrała, zanim przyszli, zanim tam latarki, no to takie było.
Mhm.
No.
No to pamiętasz.
I takich różnych było, ale to jakoś tak, no, pamiętam, pamiętam się pierwsze.
Ale pamięta się pierwszy dyżur, to prawda. Ja pracuję dwadzieścia lat i też pamiętam swój pierwszy. Pamiętam pierwszą sekcję zwłok, jak pojechałam.
To, tak, tak, tak.
Tak, to jest jednak...
A jak, jak mi chłopaki na pierwszą przygotowali, nie wiem, czy to powinnam powiedzieć. Ja, ja tak zwłok, jeszcze w tej sekcji poszukiwań też taka jeszcze byłam taka, no jeszcze niedoświadczona za bardzo. I naczelnik zawołał: Mielka, tu masz sekcję zwłok i jedziesz. Jezus Maria, na sekcję. A po co? Zobacz, musisz. No to jak muszę, to muszę. No dobra.
Mhm.
No przychodzę do chłopaków, oni już wiedzieli. Ja mówię, na sekcję jadę. No dobrze, my myślimy, Elka, tylko pamiętaj, jak wchodzisz tam, tam w tym pomieszczeniu, tam gdzie ten jad trupi, to tak fruwa w powietrzu. I dlatego ten lekarz, ten zimny chirurg, on zawsze, bo jak nawet przyjeżdżał na, na, na zgon, zawsze trzeba było od niego trochę alkoholu. Dlatego on wiecznie pije, bo, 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 bo spirytus zabija ten jad. Jak przyjdziesz tam, to on ci da pół szklanki spirytusu, musisz to wypić, musisz, bo żebyś nie nałykała się tego jadu trupiego. Ja mówię, matko, już nie chodzi o ten jad trupi, o ten wygląd, tylko jaka pół szklanki spirytusu wypije, no ale jak trzeba, to trzeba. No i to tam czekamy, prokurator, dochodzeniowiec i my czekamy, lekarz się trochę spóźnił, tak wpadł w ostatniej chwili, przepraszam za spóźnienie, już się ubiera fartuch, już wchodzimy do środka. A ja sobie myślę, a spirytus nie dał, dobra, ja mu nie przypominam, ja mu nie przypominam, będę stała z tyłu, będę mało wdychała, najwyżej później wypiję całą szklankę, jak trzeba będzie, ale dobra, jakoś tam, także ten, ten, ta sekcja zwłok to była taka, no wiesz, służbowo inaczej człowiek patrzy na, na zwłoki, a inaczej, no to wiadomo.
Tak.
No jakoś ta sekcja przeszła i już wychodzimy, a ja już taka zawsze, mówię, panie doktorze, mówię, a spirytus?
A chce się pani napić? Proszę bardzo, pani Elżbieto, już wyjmuję. I dopiero mi ten dochodzi, do co ty gadasz? Ja dopiero zaskoczyłam, że oni mnie podpuścili, wiesz, chłopcy.
Ale to za moich czasów mi kazali kawę zamawiać w Z T B S-ie, nie wiedziałam, z czym to się wiąże. Jak przyjeżdżałam do zakładu medycyny sądowej, to fusów było tyle, tyle było wody i kazali mi to wypić, bo powiedzieli, że właśnie nie będę czuła ani zapachów, ani tego jadu.
No. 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 Aha.
To było, to byłam trochę za innych czasów, ale mi, mi wyrabiali z kawą.
No, tak, tak. Mnie to kazali spirytus wypić.
No dobrze, a na pewno obserwujesz, śledzisz, bo widzę, że trochę żyjesz tym, tym policyjnym życiem. Zresztą tutaj za nami podziękowanie, które później pokażemy. Obserwujesz to, co się dzieje. Uważasz, że to w dobrą stronę idzie, bo tych kobiet teraz jest zdecydowanie więcej w policji.
Tak.
To idzie w dobrą stronę, to tak ma być. Kobiety dają sobie radę na stanowiskach w naszej formacji?
Słuchaj, kobiety są, to znaczy, tak, ja mam w rodzinie, mam w rodzinie siostrze, siostrzenicy syna, którego namówiłam, jest policjantem, aktualnie w Chojnowie pracuje, służy.
Mhm. Mhm.
I przyszła żona, bo w przyszłym roku biorą ślub, też jest policjantką. I ona właśnie w tej chwili chyba dzielnicowym, ale jeździła w prewencji. I na przykład ja tak patrząc na nią, ona ma taką werwę, takie, to nie jeden facet by sobie nie poradził, jak widzę, jak ona, ona jest taką, to jest taka policjantka od urodzenia, że tak powiem, ona zawsze marzyła o tym, ona opowiada mi, co ona zrobiła, jak ona tam zatrzymała, jak tam palca gdzieś tam pokazywała, jak to się tam, ja to nawet nie znałam takich momentów, jak to coś tam robi.
Mhm.
I gdzieś tam wyprowadziła ludzi z pożaru, i jakieś takie, naprawdę, także uważam, kobiety są potrzebne.
Mhm.
I naprawdę nie jedna kobieta sobie da lepszą, znaczy radę bardziej niż, niż nie jeden facet. Są też różni mężczyźni.
No dobrze, ale kobiety mają może jakieś cechy, które, których mężczyzn, mężczyźni nie mają i one się przydają?
No chyba może więcej empatii, chociaż różnie bywa, może mężczyźni też.
Mhm.
Się daje inne podejście do... No tak jak mówię, moja ta y, przyszła żona mojego tego, y, weszła, y, pierwsza przyjechała na miejsce pożaru, już przed strażą, weszła do budynku, wyprowadzi, bo to był jakiś tam na wsi budynek, wyprowadziła ludzi i wróciła się jeszcze po kota.
Mhm.
Bo to powiedzieli, i tam już było zadymienie i gdzieś tam chodziła, szukała tego i znalazła kota, wyniosła.
Mhm.
I potem ja mówię, Boże, powinieneś nagrodę, premię dostać, no co ty, chcieli mnie ukarać, że ja narażałam życie, <laughs> bo po kota weszłam. No i to jest takie podejście mężczyzn, no.
Czyli, czyli kobiety są potrzebne.
Są, jak najbardziej są. Może ich jest teraz za dużo, nie wiem, ale są, bo kobieta łagodzi obyczaje, mi się zdaje.
Mhm.
Kobiety są inne, jakieś zawsze tym uśmiechem, może tam wyglądem szczególnie, może czasami rozładowują sytuację. Wiem jak ja. Jeździliśmy gdzieś tam na, na jakieś tam zatrzymania, to tak, to ja to woleli ze mną, znaczy woleli.
Mhm.
Ja rozmawiałam, bo ja zawsze najpierw z uśmiechem, znaczy starałam się, zawsze staram się żartować z uśmiechem. No pewnie były sytuacje różne, nie zawsze się dawało, ale miałam takie sytuacje, że tak, tą panią wpuścimy, a, a wy stoi na zewnątrz. Ja mówię, o nie, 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 ja sama do ciebie nie wejdę, bo ja to...
Mhm.
No i, ale były takie sytuacje, że ja, że inaczej mnie traktowali jako kobietę.
Mhm, mhm.
I prawdopodobnie teraz, no prawdopodobnie teraz też tak jest. Te kobiety może pomagać.
Czyli to może pomagać. No dobrze, a powiedz mi, czy przyjaźnie jakieś z pracy zostają na emeryturze, czy nie?
No oczywiście, no oczywiście, no proszę bardzo, to jest od mojego kolegi Krzysia, piękne, na, na któryś tam urodzinach widać, które.
Tak?
E, dostałam piękny wiersz, mnie to, za każdym razem jak ja to czytam, mnie to wzrusza. E, bo tak zrobiłam takie małe przyjęcie i między innymi zaprosiłam właśnie kolegów, z którymi pracowałam w komisariacie i w komendzie, także tak, utrzymujemy, utrzymujemy kontakt.
Mhm. No a jak odpoczywasz na emeryturze? Jak sobie, jak sobie ten, ten substytut pracy za, zamieniłaś, zastąpiłaś czym?
O Jezu, słuchajcie, to chyba każdy emeryt to potwierdzi. Emerytura, życie na emeryturze to jest nowe życie.
Mhm.
Ja jakbym, jakbym się drugi raz urodziła. Zanim, zanim przeszłam ten etap przystosowania się, to teraz już po prostu ja mam dużo przyja- przyjaciół, znajomych. Ja się, nie mam tak, że ja nie mam co robić. Ja dalej, tak jak pracowałam jeszcze w cywilu i potem w komendzie, zawsze miałam kalendarz taki książkowy i tam miałam rozpisane, co ja mam robić, co, do tej pory mam taki kalendarz. I on jakby się zobaczyły zapisany, bo ja nie ma tak, że Jezu, ja dzisiaj nie mam co robić, ja się dzisiaj nikim nie umówiłam, to jest niemożliwe.
Mhm.
Codziennie coś się dzieje. Ja nie mam dnia, żeby, żeby o Jezu, ja się dzisiaj nudzę.
Mhm.
Nie. I to jest to.
A na emeryturze jesteś ile? Przypomnij?
No, od osiem, od dwa, trzynasty rok. Od dwunastego, od, Boże, jaki to był rok?
Mhm.
dwa tysiące dwunasty, tak?
Ale to trzynaście lat.
No, trzynasty, trzynasty rok teraz będzie, no. Zleciało tak, jak z bicza. Nawet sobie dziewczyny nie wyobrażacie, jak ten czas szybko pędzi.
Tutaj, to jest przy, przy twojego przyjęcia zdjęcie.
Tak, to jest mój na początek, to takie zdjęcie miałam w legitymacji pierwszej służbowej.
Mhm.
To jest zdjęcie, jak już siedziałam przy biurku jako sekretarka.
Czyli jeszcze nie w kryminalnym.
Jeszcze nie w kryminalnym. A to jest ciekawe, jedno bardzo niewyraźne zdjęcie. To był osiemdziesiąty czwarty rok, Dzień Kobiet. I chciałam tylko powiedzieć, tyle w całej komendzie miejskiej policji było tu na palcach można chyba pięć czy sześć kobiet, ogólne łącznie z paniami sprzątającymi. Reszta to byli sami faceci.
Mhm.
To jest...
A panie sprzątające to też były policjantki, czy nie?
Nie, nie, panie sprzątające już nie.
To już nie. Mhm.
Teraz tu, to jest bardzo ciekawe zdjęcie, bo w osiemdziesiątym też czwartym roku była taka sytuacja, że były cywilnych chrzest dzieci milicyjnych.
Mhm.
I to jest w Urzędzie Miasta, no wiadomo, w mundurach. Ja tu wtedy też jestem jako przedstawiciel komendy, komendy i tutaj są te rodzice z dziećmi, cywilnych chrzest dzieci.
Mhm. Tu?
A to po dziewięćdziesiątym roku było zaprzysiężenie, to było w świetlicy komendy, zaprzysiężenie policjantów, milicjant, policjantów już wtedy, tak, to ja stoję tutaj.
Mhm. Policjantów, tak. Tu już byłaś w poszukiwaczach.
To już byłam, nie, to już byłam w P G, to już byłam w P G, tak.
Nie? P G, czyli przestępstw gospodarczych. Tutaj widzę z jakiejś akcji.
Tutaj gdzieś na jakąś interwencję jechałam, znaczy ten, na zderzenie z policjantem w radiowozie.
Tak. Ale to nie w szpilkach.
Nie, tu już nie, ja już wiedziałam, że jak się już kupiłam adidasy i dżinsy i w ogóle.
<laughs>
To jest jeszcze w sekcji poszukiwań z chłopakami.
Mhm.
Takie dziwne zdjęcia, nas tam było tyle i papierkowe.
Maszyny do pisania.
Tak, no to słynne maszyny do pisania. A tu była Akademia Policyjna, pierwsza od iluś tam lat, już policyjna, pierwsza. I ja dostałam odznaczenie, ja i kolega, Odznaczenie wtedy i stałam w pierwszym rzędzie i dostałam wtedy, pamiętam, masę kwiatów. To było takie to miłe.
Super, bardzo Ci dziękuję.
Także zdjęcie z masy, ale to wtedy nie, nie były telefonów komórkowych, tak jak teraz, co się robiło aparatem, to już zupełnie inne czasy. Teraz to by było już więcej tych zdjęć.
Super, powiem Ci, Elu, że mogłabym z Tobą godzinami e, rozmawiać. To jest w ogóle dla mnie takie ciekawe zjawisko, że no jak, jak bardzo się te czasy różnią.
Tak, bardzo.
Ja wydawało mi się, że jak przyjmowałam się dwadzieścia lat temu, to było inaczej. No było inaczej niż jest teraz, ale Ty opowiadasz, to jest w ogóle dla mnie jakaś...
No. Nie, to, to zupełnie inaczej. Na szczęście nie było tych takich testów, takich przyjęć, tylko mówię, przyjęli mnie prawie z ulicy od razu, ale tak, o to, tak.
No, no ale nie było szkoły, były za to inaczej wyglądał kurs.
To znaczy nie, policja, mężczyźni jechali na szkołę, na rok chyba, wtedy był rok czasu, jechali tam na coś, tylko tak, te, te osoby miały takie szkolenie, te, które siedziały, nasze sekretarki, tam gdzieś w finansach, w kadrach, te takie, które robiły, te policjantki, które robiły tą logistykę, milicjantki, które wykonywały logistyczne takie, takie zadania.
Mhm. Czyli kobiety były inaczej traktowane. Mhm.
Natomiast już później wszystkie dziewczyny musiały, ale nie wszystkie, część zostało faktycznie na, na tych stanowiskach, a reszta już poszła w mundury, że tak powiem.
Mhm. Mhm.
A mi się udało.
Bardzo Ci dziękuję. Bardzo Ci dziękuję za spotkanie.
Mówię.
Mam nadzieję, że to nie ostatnie nasze.
Bardzo mi miło. Miło było powspominać. Dziękuję.
Dziękuję.